Jeżeli zastanawiałeś się kiedyś, jaką hydroizolację powinieneś zastosować w swoich fundamentach, to w tym odcinku poznasz jedną z tych skutecznych. Jeżeli chcesz zrobić to dobrze i nie lubisz niespodzianek w postaci grzyba na ścianach, to trafiłeś idealnie. W tym odcinku usłyszysz poradnik o masach K M B, po którym nie będziesz miał wątpliwości, czy i jak powinieneś je stosować. Zapraszam. Masy polimerowo-bitumiczne, określane skrótem K M B, od niemieckiego skrótu,
Kunststoff modifizierter Bitumdickbeschichtungen.
niestety nie da się tego przeczytać. To materiał, który w ostatnich latach zyskał ogromną popularność w budownictwie jednorodzinnym. Jeżeli zastanawiałeś się, czy to tylko kolejny marketingowy balon, czy może rzeczywiście mamy do czynienia z technologią wartą uwagi, to ten odcinek rozwieje wszelkie Twoje wątpliwości. Jest to jedyny taki film na polskim YouTubie, który nie szerzy powielanych przez wielu wykonawców i influencerów błędów. Czym faktycznie są masy K M B i dlaczego powstały? Hydroizolacja polimerowo-bitumiczna to grubowarstwowa powłoka nakładana bezpośrednio na podłoże budowlane. W przeciwieństwie do tradycyjnych lepików asfaltowych, które nakładano na gorąco palnikiem i które były sztywne, często pękały na mrozie i traciły przyczepność, masy K M B są modyfikowane polimerami, najczęściej kauczukiem syntetycznym lub innymi tworzywami sztucznymi. Ta modyfikacja nie jest przypadkowa. Dzięki niej uzyskujemy znacznie lepszą elastyczność, przyczepność i zdolność mostkowania rys niż tradycyjne powłoki asfaltowe. Tradycyjne masy asfaltowe miały też inne problemy. Wymagały użycia otwartego ognia przy aplikacji, emitowały szkodliwe opary, a ich przyczepność do powierzchni była mizerna. Technologia K M B powstała w Niemczech jako odpowiedź na te wszystkie problemy. Niezależne badania wykazały jasno, że zawilgocenie materiału konstrukcyjnego nawet na poziomie kilku procent masy drastycznie obniża jego właściwości termoizolacyjne. Co więcej, efekt wilgoci jest bardziej znaczący niż wpływ samej temperatury na właściwości izolacyjne. Zaznaczam, że to nie jest nowa technologia, która powstała dziesięć lat temu, bo swoje początki ma już właśnie w latach osiemdziesiątych poprzedniego wieku. Już wtedy szukano coraz lepszych rozwiązań, a wynikiem są właśnie masy K M B. Rodzaje mas K M B i ich właściwości techniczne. Na rynku dostępne są dwa podstawowe typy masy K M B. Pierwszy to produkty jednoskładnikowe, masy jeden K, które są fabrycznie przygotowaną pastą bitumiczną o konsystencji gotowej do użycia. Drugi typ to masy dwuskładnikowe, dwa K, składające się z komponentu ciekłego i proszkowego, mieszane bezpośrednio przed użyciem. Proces twardnienia zarówno mas jeden K, jak i dwa K polega głównie na fizycznym odparowaniu wody, przy czym w masach dwa K przebiega on szybciej dzięki reakcji komponentu proszkowego.
Masy jeden K osiągają odporność na deszcz po minimum sześciu godzinach, dwa K po około trzech. Oznaczenia w naszej karcie technicznej to R jeden odporność na deszcz po dwudziestu czterech godzinach, R dwa odporność po ośmiu godzinach i R trzy odporność po czterech godzinach. Są to wartości maksymalne. Właściwości fizyczne mas K M B to przede wszystkim elastyczność i zdolność mostkowania rys. Wysokiej klasy produkty osiągają kategorię C B dwa, co oznacza mostkowanie rys o rozwarciu większym lub równym dwóm milimetrom bez uszkodzenia powłoki. W praktyce oznacza to, że drobne zarysowania ściany fundamentowej nie spowodują przecieku, izolacja pozostanie szczelna. Dla jasności C B jeden mostkują jeden milimetr i C B zero nie mostkują. Wodoszczelność to kolejna kluczowa właściwość. Już warstwa o grubości około jednego milimetra po wyschnięciu stanowi efektywną izolację przeciwwilgociową. Przy wymaganych większych grubościach minimum trzy milimetry spełniają one kryteria izolacji przeciwwodnej odpornej na parcie wody. Klasa W dwa A to klasa, której będziemy oczekiwać od naszej masy K M B. Kluczowe zasady stosowania mas K M B. Pierwszą i najważniejszą zasadą jest ocena wilgotności podłoża. Masy K M B mają wysoki opór dyfuzyjny i absolutnie nie nadają się na wilgotne podłoża, które nie mają możliwości odparowania wilgoci w inny sposób. Mówiłem o tym przy filmie o pierwszej warstwie. Wilgotność masowa betonu nie może przekraczać czterech procent. To jest warunek bezwzględny. Jego naruszenie prowadzi do problemów z przyczepnością i powstawania pęcherzy w powłoce. Dużo szybciej taką wartość osiągną fundamenty z bloczka niż monolityczne, gdyż najczęściej są już na eta- po etapie hydratacji. Jeżeli masz do czynienia z wilgotnym betonem, lepszym wyborem będą hydroizolacje polimerowo-cementowe typu Flex. Mają one wysoką paroprzepuszczalność i pozwalają na odparowanie wilgoci z podłoża podczas wiązania. Druga zasada to właściwe warstwowanie materiałów. Jeśli łączysz różne typy hydroizolacji, izolację bitumiczną zawsze stosuj na mineralną, nigdy odwrotnie. Hydroizolacje cementowe nie łączą się na hydroizolacjach bitumicznych, a odwrotnie już tak. Przygotowanie podłoża to jest fundament sukcesu. Skuteczność hydroizolacji K M B w siedemdziesięciu procentach zależy od właściwego przy-, przygotowania podłoża. Powierzchnie fundamentów muszą być możliwie równe, czyste, pozbawione ostrych, wystających fragmentów, mleczka cementowego, kurzu i tłuszczu. To nie są jedynie zalecenia, to warunki bezwzględne. Wszystkie ubytki, jamki, tak zwane wżery w betonie należy wypełnić zaprawą naprawczą P C C lub druga opcja, w trakcie wykonywania faset możemy tą samą masą wypełnić większe ubytki, na przykład w fugach. Uwaga, bardzo ważne. Nie połączą się trwale wykonanie wyrównania zaprawą murarską już związanych fug. Takie połączenie nie ma wystarczającej przyczepności.
Zaleca się wcześniejsze zagruntowanie powierzchni preparatem gruntującym, najlepiej systemowym, zalecanym przez producentów hydroizolacji. Często mówi się, że dysperbit może stanowić podkład pod K M B, ja jednak trzymałbym się dedykowanego gruntu. Gruntowanie nie jest opcjonalne. Poprawia przyczepność powłoki K M B, zwłaszcza na starych podłożach. Zużycie preparatu gruntu-, gruntującego wynosi typowo zero przecinek dwadzieścia pięć litra na metr kwadratowy, a czas schnięcia to minimum dwadzieścia cztery godziny. Próba pominięcia tego etapu to oszczędność, która może kosztować Cię całą izolację. Pamiętaj, że gruntujemy nie pozostawiając kałuż. Wykonanie faset jest to krytyczny detal techniczny. Fasety, czyli wyoblenia w narożach wewnętrznych, to element, o którym wie może dziesięć procent wykonawców, a prawidłowo wykonuje ją jeszcze mniej. W ostrym kącie wewnętrznym powłoka hydroizolacyjna łatwo ulega przerwaniu na krawędzi. Dodatkowo tworzy się tam zastoisko masy przy nakładaniu. Zapraszam Cię właśnie na ten odcinek. Rozjaśni Ci rolę fasety. Fasetę wykonuje się z masy K M B zmieszanej z suchym piaskiem kwarcowym o granulacji zero przecinek dwa do zero przecinek siedem milimetra w proporcji objętościowej jeden do jednego. Dodatek suchego piasku kwarcowego zwiększa gęstość i urabialność masy, zapobiegając nadmiernemu spływaniu oraz skurczowi. Do faset używaj wyłącznie mas jeden K. Masa dwuskładnikowa twardnieje zbyt szybko, uniemożliwiając precyzyjne formowanie. Fasetę nakłada się zaokrągloną kielnią, formując promień około pięciu centymetrów. Dlatego też ważne, aby papa na ławie wystawała odpowiednią szerokość. Natomiast K M B nie łączy się z foliami fundamentowymi. Zastosuj tu dobrą izolację. Temat wyboru papy opisałem w tym filmie. Faseta musi wyschnąć minimum dwadzieścia cztery godziny przed pokryciem kolejnymi warstwami izolacji. To nie jest czas do skrócenia. Próba przyspieszenia tego procesu to gwarancja problemów w przyszłości. Jaka jest technologia aplikacji mas K M B? Warunki pogodowe podczas aplikacji są kluczowe. Masy K M B można nakładać w temperaturach od plus pięciu do plus trzydziestu stopni Celsjusza przy braku opadów. Unikaj bezpośredniego nasłonecznienia i wysokich temperatur. Zbyt szybkie odparowanie wody doprowadzi do spękania powłoki. Każda warstwa musi wyschnąć na tyle, by mogła być odporna na deszcz. Dla mas jeden K to zazwyczaj sześć do ośmiu godzin, dla mas dwa K około trzech godzin. Aplikację prowadzi się najczęściej pacą stalową. Konsystencja pasty umożliwia nakładanie dość grubej warstwy w jednym przebiegu. Dobrej jakości masy jeden K pozwalają nawet na cztery do pięciu milimetrów warstwy, mokrej jednorazowo. Jednak dla pewności wykonuj dwie warstwy o łącznym zużyciu trzech do czterech litrów na metr kwadratowy, co daje około trzy milimetry po wyschnięciu. Bardzo często w masie znajdują się kuleczki poliestyrenowe, które pomagają nam uzyskać odpowiednią grubość. Między warstwami odczekaj od dwunastu do dwudziestu czterech godzin. Jest to bardzo istotny czas, ponieważ polimery zawarte w masie muszą związać, ale nie mogą wyschnąć, co pozwoli na trwałe i najpewniejsze połączenie kolejnej warstwy. Jakie są najczęstsze błędy wykonawcze? Pierwszy i najczęstszy błąd to brak wykonania faset.
Jeśli zauważysz to po czasie, możesz to naprawić. Przygotuj wtedy masę K M B zmieszaną z piaskiem kwarcowym w proporcji jeden do jednego, wykonaj fasetę, odczekaj dwadzieścia cztery godziny, a następnie nałóż warstwę czystej masy, nachodząc na istniejącą izol-, izolację na około pięć centymetrów z każdej strony. Drugi błąd to nieprawidłowa grubość powłoki. Zbyt cienka warstwa w niektórych miejscach oznacza miejscową nieszczelność. Kontroluj grubość podczas aplikacji lub stosuj masę z wypełnieniem polistyrenowym. Trzeci błąd to przerwy technologiczne wykonane nieprawidłowo. Ważne jest, aby aplikować w odpowiednim czasie. Czwarty błąd to zbyt pośpieszne zasypywanie wykopu. Pełne utwardzenie powłoki to minimum trzy doby, najlepiej siedem dni. Przedwczesne zasypanie może uszkodzić niewysezonowaną izolację. Piąty to wykonanie prac przy dużym nasłonecznieniu. Należy dostosować czas nakładania do wędrówki słońca i południowe ściany nakładać wieczorem. Szósty to inne sposoby aplikacji. Część osób zaleca następujące sposoby. Pacą zębatą w pierwszej warstwie nakładanie i zostawianie szczelin, a w drugiej wypełnienie powstałych w pierwszej. Lub nakładanie pacą zębatą osiem milimetrów i wtedy gładzenie, co może tworzyć pęcherzyki powietrza, które mogą tworzyć delikatne kratery lub po prostu zatrzymają powietrze w środku, a nie taki jest nasz cel. Naszym celem jest wykonanie szczelnej, trwałej powłoki w każdej warstwie, a nie kombinowanie. Masę K M B można również nakładać przez natrysk, co pokazuje wysyp TikTokowych filmów. Wykonanie odpowiedniej grubości wymaga wtedy niemałych umiejętności. Trzeba pamiętać, że staramy się zminimalizować loterię, a zmaksymalizować pewność. Częstym skutkiem tych błędów są pojawiające się pęcherze, które z czasem powinny zostać wciągnięte z powrotem. Najczęściej spowodowane są zbyt dużą wilgotnością podłoża lub zbyt dużym nasłonecznieniem. Ciągłość hydroizolacji i połączenia. Ciągłość izolacji jest absolutnie kluczowa. Tylko wtedy masz pewność, że będzie działała szczególnie w miejscach newralgicznych, stykach powierzchni, dylatacjach czy przejściach rur. Do większych szczelin dylatacyjnych używaj specjalnych śmia-, taśm dylatacyjnych, butylowych lub kauczukowych. Przejścia rur instalacji to miejsca, gdzie popełnia się najwięcej błędów. Najlepiej rury osłonowe, na przykład przy kanalizacji, były wykonane odrobinę wcześniej. Później łatwo można je obrobić, jeśli wystają przez wykonanie faset. Ważne, aby taka rura kanalizacyjna była zmatowiona, na przykład papierem ściernym, większej gradacji i odtłuszczona. Kontrola jakości i odbiory. Po wyschnięciu izolacji K M B przeprowadza się oględziny i prosty test jakości. Powłoka powinna być jednolita, czarna lub ciemnobrązowa, bez szarych przebarwień świadczących o niedoschnięciu. Grubość sprawdź punktowo przez nakłucie i pomiar przy wypełnieniu kulkami jest łatwiej, bo ciężko jest nałożyć mniej.
Pamiętaj, że im łatwiej, tym lepiej. Jeśli gdziekolwiek powłoka jest cieńsza niż zakładano, nałóż dodatkową warstwę lokalnie. Po zaakceptowaniu izolacji i odczekaniu najlepiej około pięć do siedmiu dni można przyklejać termoizolację tą samą masą K M B. Jakie są koszty wykonania takiej izolacji? Jeżeli chodzi o koszty wykonania takiej powłoki, to zużycie, jak i cena różnią się w zależności od producenta. Jeden ma wiadro trzydzieści dwa litry, inny trzydzieści, a jeszcze inny dwadzieścia kilogramów. Zużycie też podaje się różnie, natomiast patrząc na warstwę minimum trzy milimetry to około trzy cztery litry na metr kwadratowy zużycia w dwóch warstwach. Weźmy cztery litry razy sto metrów to czterysta litrów. Załóżmy, że wiadro ma trzydzieści litrów, to mamy czternaście wiader. Do tego załóżmy dwa wiadra na fasety i łącznie szesnaście wiader. Wiadro takie kosztuje około czterysta pięćdziesiąt złotych, więc mamy cenę siedem tysięcy dwieście. Do tego grunt, więc można powiedzieć, że przy stu metrach zapłacimy około osiem tysięcy złotych za materiał. Czy to jest duża kwota? I tak, i nie. Patrząc na wydatek na dysperbit, gdzie pomalowanie go dwiema warstwami to maksymalnie tysiąc złotych, to duża. Jednak w tym odcinku pokazałem, że tym produktem możemy uzyskać co najwyżej wątpliwej jakości izolację przeciwwilgociową. Masy polimerowo-bitumiczne K M B to sprawdzona technologia o udokumentowanych zaletach i ograniczeniach. Zapewniają ciągłą, skuteczną barierę przeciwwodną przy właściwym wykonaniu. Kluczem do sukcesu jest po pierwsze właściwe przygotowanie podłoża i ocena jego wilgotności. Po drugie wykonanie faset w narożach zgodnie z technologią. Po trzecie zachowanie reżimu technologicznego aplikacji. Po twa-, po czwarte zapewnienie ochrony mechanicznej po wykonaniu. Po piąte kontrola jakości i ciągłości powłoki. Czy warto stosować masy K M B? Zdecydowanie tak, pod warunkiem świadomego podejścia do technologii i jej ograniczeń. To rozwiązanie, które przy profesjonalnym wykonaniu zapewni Ci bezproblemową eksploatację fundamentów przez dekady. Pamiętaj jednak, że każda technologia jest tak dobra, jak dobre jest jej wykonanie. Hydroizolacja to nie miejsce na eksperymenty i oszczędności. Zainwestuj w jakość materiałów i wykonawstwa na tym etapie, a unikniesz kosztownych problemów w przyszłości. Do zobaczenia.